Dziękuję bardzo. Nasze parę przygotowujemy się już do kolejnej finałowej prezentacji krańcom, które dla nas zatęczą. Cały parkiet jest dla Was moi drodzy. Thank you. Dziękuję bardzo. Poznajemy finalistów. drodzy Państwo. Zgadza się, Maja Motyl. 74 wymowiły się Chris i Amelia Mikołajczak. A z 76 prezentują się Cezary Walkowski i Marta Mam kolejne panie na z dalu. Na pewno przedstawię Państwu kolejne przykłady. mm Dziękuję bardzo. Kolejne finaliści para z numerem 77 Mikołaj Węglewski i Julia Kisiecka. Z numerem 79 tam czarna Państwa Dawid Żyta i Małgorzata Maślińska. A z domem 150 Jakub Szygorowicz i Kalina 怎么办？ Dziękuję bardzo. W tym finale do zaprezentowania pozostał nam jeszcze tylko Jai Fale. -Fa, zaraz bezpośrednio po nim nastąpi ceremonia ogłoszenia wyników dla par, które właśnie znajdują się na parkiecie oraz dla par, które rywalizowały w turnieju WDSF Open i Youth. After this Jai fale we will have prize presentation for WDSF Open Youth Latin Competition. So please be ready. Dziękujemy Jai Dziękuję bardzo, bo parę klasy, które zakończyły finał, będzie dla mnie Bardzo proszę, abyście pozostali na naszym parkiecie. O dołączenie proszę parę kategorii youth. To będzie selfie youth, come to the dance floor for prize presentation.